Cześć, siemanko, witam serdecznie. Nanek, kanał Ciupiymy po naszymu na YouTube, na Twitchu NanekGro. Słuchejcie, w zeszłym roku razem z mojōm małżōnkōm ôblykali my choinka na streamie, jak dobrze pamiyntōm. W tym roku niestety niy było takij ôkazji. W tym roku akurat, jak ktoś jeszcze niy wiy, to kilka dni temu zostołech tatōm piyknyj cōrki, muszã sie pochwŏlić. I z tego względu żona została w szpitalu, ale wszyscy dobrze sie majōm. No ale przi ôkazji chciołech niestety, no, samemu przi choineczce i Kevinie chciołech wōm złożyć wszystkigo dobrego na te święta, zdrowych, wesołych świąt, pogodnych, bogatych prezyntōw, żebyście poczuli tyn klimat rodziny, żeby tak magicznie w tym roku wōm minyły te święta i żeby wszyscy ci, co niy majōm PS5, żeby w kōńcu swōj egzemplarz trafili, żeby te gry były tańsze, żeby my sie mogli na serwerach spotykać, żeby to wszystko działało, żeby sobie mogli grać, streamować i dobrze spędzać czas. Co wōm jeszcze mogã? Wszystkigo dobrego wōm na te święta życzã, jak i <clears throat> na Sylwestra, na Nowy Rok, udanej zabawy. Prawdopodobnie w dōmu, niestety. No ale tak to wyglōndŏ. Także jŏ w głęboku, w środku, w sercu bardzo mocno, ja niy wiym, trzimiã, jak to powiedzieć, mōm take coś, że może tak sie, mōm takõ nadzieja, że na prziszły rok, w 2022, tyn świat sie ôbudzi, naprawi, uzdrowi i bydymy mogli już normalnie żyć. Normalnie, jak normalni ludzie. Bydymy sie mogli normalnie spotykać bez żŏdnych przipinek, innych jakichś różnych rzeczy, które ôd nŏs teraz wymagajōm, i wszyscy bydōm zdrowi i bydymy sie mogli normalnie spotkać i wszystko bydzie fajnie. Także jeszcze rŏz zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. No, także na sōm kōniec zapraszam na strimy na Twitchu. Jak fto mŏ ôchota. Niy wiym, czy dzisiej, może we święta jakiś coś tam pyknã. Także zapraszam serdecznie. Kevinek tam leci, a jŏ siadōm na kanapa i ôglōndōm. Zdrowych, wesołych. Elo!